Andrzej Duda, jako prezydent Polski, aktywnie promuje kulturę i muzykę, organizując festiwale i wspierając młodych artystów. Jego miłość do rocka i osobiste zaangażowanie budzą pozytywne reakcje, choć nie brakuje kontrowersji i oskarżeń o populizm. W materiale przyjrzymy się opiniom na temat jego działań na polskiej scenie muzycznej. Andrzej Duda, jako prezydent Polski, niejednokrotnie uczestniczył w wydarzeniach kulturalnych i muzycznych. Jego udział w tych eventach wielu ludziom pozwala postrzegać go jako orędownika polskiej kultury i dziedzictwa muzycznego. Jako mecenat na polskiej scenie muzycznej podjął wiele działań, by promować młodych artystów i zwracał uwagę na istotną rolę muzyki w społecznym rozwoju wrażliwości. Nie jest tajemnicą, że w trakcie swojego urzędowania prezydent Duda zainicjował kilka dużych festiwali, które poświęcone były zarówno muzyce klasycznej, jak i współczesnej. Wydarzenia te spotkały się z różnorakim odbiorem publiczności. Andrzej Duda publicznie przyznał się do swojej miłości do muzyki rockowej. W wielu swoich wystąpieniach podkreśla to zamiłowanie, dzieląc się osobistymi wspomnieniami z młodzieńczych lat, kiedy to regularnie chodził na koncerty swoich ulubionych zespołów. Uważa, że te doświadczenia wpłynęły znacząco na jego gust muzyczny oraz podejście do różnych gatunków muzycznych. Jak sam wspominał w jednym z wywiadów, muzyka jest dla niego formą ucieczki od stresów związanych z urzędem, pozwalającą znaleźć chwilę relaksu. Fani prezydenta widzą w nim prawdziwego pasjonata muzyki, co jeszcze bardziej utwierdza ich w przekonaniu o jego autentyczności. Bardzo cenią sobie jego zaangażowanie w promowanie młodych talentów muzycznych w Polsce, a jego obecność na wydarzeniach muzycznych odbierają jako gest jednoczenia społeczności wokół wspólnych wartości kulturowych. Jak zauważa Jan Nowak z Rzeczpospolitej, nawet osoby nie będące fanami prezydenta doceniają dobre efekty jego muzycznych inicjatyw dla młodych twórców. Jednak działania Andrzeja Dudy w sferze muzycznej nie są pozbawione kontrowersji w oczach krytyków. Zarzucają oni, że zainteresowanie kulturą i muzyką jest jedynie próbą zdobycia poparcia, a nie rzeczywistym zainteresowaniem prezydenta. Niektórzy twierdzą, że jego preferencje muzyczne mogą być postrzegane jako populistyczne, mające jedynie na celu przypodobanie się młodszym wyborcom. Marta Lewandowska z Onetu wskazuje na trudność w oddzieleniu szczerego zainteresowania muzyką od działań P R-owskich. Krytycy również podnoszą, że prezydent faworyzuje bardziej popularne gatunki muzyczne, co odbiera jako brak prawdziwego zaangażowania w promowanie całej gamy muzyki, od klasyki po mniej znane style. Andrzej Duda, w porównaniu do innych światowych przywódców, takich jak Barack Obama, wydaje się mieć inne podejście do wykorzystania muzyki w swej polityce. Podczas gdy Obama regularnie dzielił się swoimi playlistami, akcentując kulturową różnorodność, Duda bardziej koncentruje się na polskich artystach i korzeniach kulturalnych. Jednak, podobnie jak Václav Havel, Andrzej Duda zdaje sobie sprawę z mocy muzyki jako narzędzia komunikacji społecznej, choć wykorzystuje ją inaczej, skupiając się bardziej na jej wartościach promocyjnych niż na opozycyjnych.
Komentarze dotyczące muzycznych pasji Andrzeja Dudy są zróżnicowane. Anna Kowalska z Gazety Wyborczej stwierdza, że politycy interesujący się muzyką pokazują swoją ludzką stronę, a Katarzyna Król z T V N dwadzieścia cztery zauważa, że mimo iż muzyka jest od wieków częścią polityki, Duda posiada w tym swoją osobistą urokliwość. Jakub Krawczyk z Newsweeka jest zaskoczony, jak często muzyczne zainteresowania polityków odkrywane są blisko okresów wyborczych. Z kolei Justyna Piotrowska z Faktu zastanawia się, czy prezydent rzeczywiście przesłuchuje utożsamiane z nim kawałki. Dochodząc do konkluzji, nie można pominąć faktu, że polityczne wykorzystanie muzycznych pasji wzbudza tyleż podziwu, co krytyki. Prezydent Andrzej Duda za pomocą muzyki próbuje wzmocnić swój wizerunek jako otwartego na kulturę przywódcy, choć trudno jednoznacznie stwierdzić, gdzie kończy się prywatna pasja, a zaczyna polityczny populizm. Sab Wilson niegdyś w oktagonie powiedział, zwycięzca nie zauważa, że walczy, nie wygrywa na siłę, ale z lekkością. Może właśnie muzyka jest dla Dudy tą lekkością w politycznej walce o serca wyborców.
Poznaj szokujące afery władzy. Daj lajka i zasubskrybuj.